Cześć, witajcie w kolejnym filmie, yy, który właśnie dla Was nagrywam. Yy, tak, tak więc w sumie to będzie taki luźniejszy vlog. Yy, znalazłam po prostu chwilę yy, i takie natchnienie do tego, żeby to jednak nagrać yy, dzisiaj. Yy, tak więc zapraszam Was na kolejny odcinek. Tak, tak więc jak Wam właśnie mówiłam, yy, tak yy, uznałam tak spontanicznie, że, że Wam właśnie nagram co u mnie, bo wiem po prostu, że yy, w najbliższym czasie nie uda się nagrać, a w sumie mam bardzo dużo już, yy, znaczy no bardzo, no jak na mnie, bardzo dużo na drutach i dużo w sumie już mam zrobione. W sensie wszystko jest zaczęte, nic nie jest jeszcze skończone, ale chciałam właśnie już to pokazać i coś poopowiadać, no bo wiem, że w przyszłym tygodniu może być ciężko. I potem też będzie, no potem już będzie po prostu późno wszystko, więc uznałam, że tak dzisiaj coś nagram. Mam nadzieję, że nikt nie przeszkodzi, bo moja siostra właśnie już przyleciała do nas z Hiszpanii z dziećmi i oni tak biegają po domu. Tak więc jak będą jakieś głosy czy coś, to przepraszam, ale mam <laughs> nadzieję, że nie będzie aż tak słychać i że w miarę uda mi się szybko to nagrać wszystko. Tak więc w sumie to, co chciałam powiedzieć, myślę nad, czym, nad tym, co ostatnio mówiłam. Na pewno no Wam powiem, co mam na drutach ogólnie i co się dzieje, bo w sumie głównie ten film będzie się na tym opierać. Tak więc ostatnio Wam mówiłam, że zacznę bluzkę dla mamy, tą Shore Tee od Hanny Riemann, tą, którą już też kiedyś robiłam i też Wam pokazywałam. No to już mam tyle. E, może nie dużo, ale to dlatego, że właśnie mam jeszcze dwa inne projekty zaczęte i robię wszystko naraz. <laughs> E, tak więc już mam tyle tej bluzki. Tu właśnie jeszcze będzie ściągacz na górze, tak więc on jeszcze troszeczkę będzie też, e, że zmniejszy ten dekolt, bo teraz się wydaje dosyć szeroki, ale ja też tak w sumie mam w mojej bluzce. Tutaj dodatkowo robię troszkę większy rozmiar, mm, mimo że używam trochę mniejszych drutów, ale tutaj wzięłam większy rozmiar. No i właśnie teraz skończył mi się jeden ten motek różowego i uznałam, że najpierw sobie wykończę tutaj ten dekolt i rękawy, znaczy rękawki, bo to będą krótkie rękawki. Tak więc myślę, że najpierw właśnie sobie to zrobię, a dopiero potem jakby już polecę dół, dół, żeby zobaczyć, ile będę potrzebować i jak długie to w ogóle chcemy, żeby było. Pewnie sobie już wtedy przymierzę. No ale właśnie chciałabym wykończyć tą górę i to ma być ściągaczem, a tutaj rękawy też będą ściągaczem na mniejszych już drutach. Przez to ten rękaw będzie taki bardziej przylegający, no i myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Tak więc to jest moment, w którym ja jestem w tej bluzce. Tak wychodzi. Jedna rzecz. <laughs> To jest jedna z tych rzeczy, które zrobiłam. Ta mi idzie najwolniej chyba przez to, że robię po prostu inne rzeczy i to już są dwie rzeczy, które robię w ramach kalu. I pierwszą rzecz, którą robię w ramach kalu, no to jest Kal, który ja organizuję razem z Monią, Made Me Knit It. I tutaj oznaczę. I to jest Sailor Tee, nie, Shore Tee, Shore Tee <laughs> od Ann Wenzel. I to jest to z tej włóczki, no to jest włóczek z Isagera. Tutaj mam chyba przód i tu mam tył, tak zrobić. Tak, mamy na razie tyle. To jest bluzka, którą się robi na początku w okrążeniach, tutaj kawałek, bo tutaj widać ten taki yy, ozdobny reglan. Yy, potem się oddziela, się robi najpierw przód i potem tył, czy na odwrót, chyba najpierw tył, a nie, najpierw przód, a potem tył. Yy, I, I potem się to łączy i idzie się w okrążeniach, tak więc ja już zaczęłam robić okrążenia, już mam tyle o, o, z okrążenia. Zobaczę, jak to wyjdzie, bo dużo dziewczyn mówi, że te, ta, to miejsce jakby na rękaw, właśnie ta dziura na rękaw, wychodzi im troszkę taka ciasnawa, że to miejsce pod pachą byłoby strasznie tak ciasno i by ich uwierało. I ja zrobiłam jak we wzorze, bo i tak mi się wydaje dosyć to duże, w sensie tak jak porównałam sobie do bluzek, które noszę, to myślę, że są, jest to podobne, więc będę próbować. Ja tu nie zmieniałam nic, wiem, że dziewczyny po prostu dodawały parę rzędów więcej. No i mam nadzieję, że po prostu będzie dobre. Zobaczymy też, jak będzie się układać ten, ten mm, ściągacz, bo, bo na razie się troszeczkę wywija, ale może to też się zmienić po praniu i w ogóle, w ogóle tak jakby po zrobieniu tych rękawów i dalszej body. I ogólnie tak wychodzi ten kolor. E, tu będzie, będzie go słabo widać. Świeci mi słońce, ja trochę tak z żaluzję zasłoniłam. Może tak bliżej <laughs> będzie wyglądać bardziej podobnie, bo jest to dosyć ciemny kolor i jest to bordowy, yy, bordowa yy, Trio dwa yy, i to jest włóczka, która to jest len, bawełna i lyocell. I do połączenia alpaka jeden yy, to jest sto procent alpaka, to już jest taka cieniutka nitka. Wszędzie mam włosy swoje. Yy, I to jest taki bardziej śliwkowy. Teraz słychać yy, chyba krzyki. <laughs> No więc tak wygląda to ta bluzka. I właśnie fajnie wyszedł ten melanż. Mam nadzieję, że może mi się uda zrobić jakąś albo zdjęcie dodać, albo jakiś filmik. No więc to jest w sumie druga rzecz, nad którą pracuję. Teoretycznie termin jest do końca miesiąca. Czy mi się uda to zrobić w tym terminie, nie wiem. Przez to, że jest to alpaka, to jest dosyć ciepła w ręce. Więc to będzie raczej bluzka taka całoroczna, mimo że jest z krótkim rękawem, to właśnie na taki może chłodniejszy troszeczkę czas niż na taki upał. Myślę, że na upał to tak nie do końca chyba się sprawdzi.
E, bo jest na przykład ciepło w ręce właśnie jak się przerabia mm, i nie daję rady tak czasem przerabiać, więc y, ją staram się robić w momencie, kiedy nie jest mi aż tak ciepło. Dlatego ją troszeczkę tak odstawiam na bok i mam y, tak, że ją robię bardzo wolno, bo na przykład niektóre dziewczyny już skończyły w ogóle swoje bluzki y, albo są dużo dalej, a no ja mam po prostu na razie jestem w takim momencie, ale cały czas robię, no tylko właśnie dużo wolniej. I jeszcze jedną rzeczą, którą robię, to właściwie zaczęłam wczoraj, no można powiedzieć, że zaczęłam wczoraj, bo zaczęłam ogólnie przedwczoraj, ale spróbowałam wszystko to, co zrobiłam i zaczęłam wczoraj od nowa. I jest to torebka w ramach Kalu Umoni, Knit the Story. Jest to na, torebka, ja tu dodam zdjęcie, to jest Julia Bag od Moji Nic, czy jakoś tak się to czyta. I, i to jest torebka, która jest wykonana z dwóch motków, też z Isagera. To jest Japan Bomult. Nie mam etykiety teraz, chociaż może znajdę tu jakiś z etykietą, bo mam tu przy sobie tylko inny kolor. A nie, też mam tu kolor. Mam inny kolor. Tu mam inny kolor akurat, ale tak to wygląda. Mam tu. Tak więc to jest ta włóczka. To można, może będzie widać, że to jest taka tasiemka, ale to jest sto procent bawełna i ona, jak tak się przyjrzeć do niej, to jest tak jakby sprasowana z czterech nitek w jedną taką tasiemkę, yy, która po blokowaniu troszeczkę tak właśnie pęcznieje, rozwarstwia się yy, i tak wypełnia ogólnie dzianinę. Yy, w dotyku na samym początku, no czuć, że to nie jest jak rafia, jak papier, bo jednak yy, no, i, no, no czuć troszeczkę taką bardziej, że to jest miękkie, aczkolwiek dalej sztywniejsze niż zwykła bawełna, powiedzmy. Yy, tak więc yy, ona się idealnie nadaje na jakieś akcesoria, ale też jako dodatkowa nitka do ubioru, bo jest bardzo dużo wzorów też na przykład na topy z wykorzystaniem tej włóczki, na przykład właśnie Trio jeden, Trio dwa, czy, czy jakichś innych bawełn albo lnów. Yy, I tak, i właśnie mamy to, ja już mam tyle zrobione. Tu mam te druty czterdzieści centymetrów, oczywiście tutaj mi odstaje, bo mam to takie, a może mi się to uda jeszcze zrobić. Tak zrobię, że to wydłużę trochę. O, teraz. Ja już mam tyle, to teraz mi się tak rozchodzi. Yy, o, tak. Yy, I już Wam mówię, czemu Musiałam to spruć. Aha, jeszcze może powiem o kolorach najpierw, bo to jest, ja tu robię melanż w ogóle i robię tak, dwie nitki koloru trzynaście i, dwie, i jedną nitkę koloru czterdzieści, bo ogólnie robi się z trzech nitek, ale dwa motki wystarczą. Tak więc tą mam bardziej taką rozszarpaną, dlatego że w środku muszę ją też brać. No i to jest ten cytryno, to tak mówią, że to jest cytrynowy, dla mnie to jest taka zzieleniała cytryna. No i tutaj taka szałwia bym bardziej powiedziała. Oba ogólnie kolory bardzo dobrze ze sobą wyglądają, bo są właśnie w odcieniach zielonego. To się wydaje szare, ale to nie jest szare. To jest właśnie taka szałwia, która właśnie fajnie wchodzi w ten zielony kolor i razem one ładnie wyglądają. No i właśnie dają takie połączenie. Nie wiem, czy też to będzie dobrze na kamerze widać, ale ogólnie to połączenie jest może bardziej zielone, bo mi się w kamerze wydaje, że jest szarawe, no ale może to przez to, że właśnie mi ogólnie słońce tu świeci. No i tak, ja dlatego sprułam część, bo ogólnie tą torebkę robi się na drutach cztery milimetry. I ja też tak zaczęłam robić. Zrobiłam próbkę, widziałam, że jest za duża ta próbka, ale uznałam, że dobra, zrobię tak, bo wydawało mi się, że i tak się w tej próbce dosyć męczyłam z tym ściegiem, że strasznie się szarpałam z tym i myślałam, że po prostu robię nawet dosyć ciasno tą torebkę. Ale wyszło jednak, jak porównałam w ogóle do Moni, do, od Moni tą próbkę, bo się spotkałyśmy, no to widziałam, że moja jest dużo większa. No ale zrobiłam tak, uznałam, że zobaczymy, jak wyjdzie. No i widziałam, że to denko było y, takie no mocno luźne i takie wiotkie. A teraz zmieniłam i w ogóle mam druty trzy dwadzieścia pięć. I teraz tak naprawdę mam dobry, dobry rozmiar, bo jak sobie zrobiłam to denko, ma mieć czternaście centymetrów, więc tak idealnie mam czternaście centymetrów. Już tu zaczęłam robić ten brzeg, bo to ogólnie będzie takie wywijane i tu będzie taki właśnie ten wzór. No ale z tym wzorem też właśnie się męczę, jak już się męczyłam przy tych czwórkach, a tu teraz trzy dwadzieścia pięć, to już w ogóle się tu morduję z tym. <laughs> I idzie teraz już dużo wolniej. Jak tutaj szło, to, to szybko się bardzo zrobiło, bo to w godzinę właściwie się z-, zrobiło to denko. Tak, wie, tak już reszta idzie bardzo yy, mozolnie, ale myślę, że ogólnie pójdzie dosyć szybko jakby na taka torebka, no bo to nie jest duże. To, to widziałam, że to nie jest duża torebka. Tak więc mam nadzieję, że pójdzie dosyć szybko. Eee, no i aha, no i to ten kal właśnie organizuje Monia, włóczka to jest właśnie Isager Japansk Bomull, y, którą mam ze swojego sklepu. Jeśli ktoś chce, można zaglądać. Kolorów w sumie już dużo nie zostało, bardzo dużo zamówiłam ogólnie, bo praktycznie z większości kolorów miałam nawet po czterdzieści motków. No i wiadomo, ten jest oryginalnie, jakby ta torebka była z tego zrobiona, więc ten poszedł bardzo też szybko, ale dobrze, że go miałam właśnie dużo, bo jego miałam chyba czterdzieści albo pięćdziesiąt nawet motków. No a reszty, na przykład czarnego i piaskowego nie zdobyłam, bo już był wyprzedany u producenta.
Mam nadzieję, że się pojawi za niedługo, ale kiedy dokładnie to ciężko powiedzieć. Szacowana data niby jest na poniedziałek, dwudziestego drugiego lipiec, ale bardzo często się opóźniają te dostawy i są jednak inne terminy. Teraz już widzę, że jeden kolor znowu się wyprzedał, właśnie granatowy, i on już znowu ma inną datę, bo ma napisane, że chyba drugiego sierpnia, więc teraz nie wiem do końca, na którą datę się patrzeć. <laughs> Więc y, ciężko odpowiedzieć, kiedy będą te dostawy. I tak już widzę, że jakby ktoś chciał, to kupił po prostu inne kolory, ale no dużo osób jeszcze chce zrobić po prostu drugą czy trzecią torebkę. Tak więc y, pozapisywanych osób jest troszeczkę na te kolory. Ja się postaram je zabrać. No ale jak wyjdzie, to tak do końca nie obiecuję. <laughs> Będę starała się na pewno zdobyć. Yy, tak, tak więc chyba w sumie to wszystko, co mam na drutach. Yy, jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. To będzie bardzo szybki film, w ogóle chyba najszybszy z wszystkich. <laughs> Yy, wiem, że tak zawsze mówię, ale to chyba będzie najszybszy. Yy, jeszcze Wam powiem, bo ostatnio yy, miałam właśnie urodzinę i też ostatnio się spotkałam z dziewczynami z Bielska, z Anią i z Monią. Tutaj oznaczę i bardzo pozdrawiam Was. Yy, I dostałam yy, bardzo piękny prezent w ramach urodzin. Ja już go oprawiłam, tak więc Wam teraz pokażę. O, tak z bliska. Pewnie część osób może znać, jeśli ktoś jest na Instagramie, no na pewno kojarzy. Yy, tak więc ja już sobie w ramkę oprawiłam, chociaż jeszcze zobaczę, czy tak zostawię, ale chyba, no, chyba tak zostawię, ale zobaczę. Bo mam jeszcze ten plakat z kotem od Natalii z Na Sztuki Studio i myślę, żeby to gdzieś, ale chociaż ten by mi tak pasował tutaj. No jeszcze zobaczę, właśnie teraz już jest kwestia tego, że trzeba przybić gwóźdź i gdzieś to powiesić. <laughs> I to jest chyba ta najgorsza rzecz. Yy, tak więc dostałam taki piękny pre prezent yy, od dziewczyn, yy, a autorką jest, yy, na Instagramie się nazywa Linorytka, a to yy, normalnie jest Marta, yy, nie odczytam nazwiska, tak więc napiszę, napiszę, przepraszam, że się wcześniej nie popatrzyłam, ale napiszę. Wiem, że na Instagramie to jest Linorytka, tak się pisze, też oznaczę. I można zaglądać, bo są różne grafiki. I ja tutaj dostałam akurat grafikę właśnie dziewczynki, która, znaczy dziewczyny, która yy, dzierga. Yy, I podpis to jest yy, nigdy jeszcze czas nie mijał tak prędko. Yy, tak więc yy, w sumie bardzo trafne, <laughs> bardzo trafny tytuł, yy, bo faktycznie przy dzierganiu często czas mija yy, dużo szybciej. Yy, tak więc dostałam taki prezent i jeszcze raz bardzo dziękuję. No i chyba to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Właśnie teraz może być troszkę ciężej z nagrywaniem, bo siostra właśnie przyjechała. No i tak to jest, że jak... To nie, że jest, że ja mam coś za złe, <laughs> bo pewnie będzie oglądać też, tylko po prostu zawsze jest więcej czegoś do roboty innego. Ja jeszcze tak do, też dopowiem w ogóle, że teraz planujemy urlop, ale to będzie taki krótki urlop, po prostu bardziej weekendowy.
Od piątku, pewnie dziś właśnie w piątek wyjdzie ten film, czyli właśnie od dziewiętnastego lipca do dwudziestego trzeciego. dwudziestego trzeciego już wznowimy sprzedaż, pewnie wieczorem, żeby, że po prostu w środę spakuję te paczki, które wejdą, bo ogólnie właśnie w środę rano mamy przyjechać. Ejku, przepraszam, <laughs> coś z głosem mam chyba już nie tak. Eee, no i, i w sumie tak, i to chciałam powiedzieć, że będzie ten urlop, a potem już raczej nie planuję żadnych urlopów, to będzie tylko taki jednorazowy wypad, spontaniczny dosyć, tak wyszło, że, że gdzieś pojadę, ale tak to już chyba więcej nie planuję. Tak więc to będzie tylko taki krótki wypad w góry. <laughs> Mamy góry na co dzień, ale jedziemy w góry jeszcze dalej troszkę. <laughs> No i chyba to wszystko, co, co chciałam Wam powiedzieć. I jak sobie coś przypomnę, to dam Wam znać znowu w kolejnym filmie. To jest to, co chciałam pokazać, taki update, żeby, żeby właśnie pokazać, co robię i że cały czas działam. I właśnie teraz mam taki moment dosyć, że mi się chce dziergać. Tak więc, tak więc się cieszę właśnie, że, że i staram się po prostu cały czas w ten moment iść. No. Tak więc to wszystko tyle. I dziękuję za to, że oglądaliście, że byliście do końca. No i, i w sumie żegnam się z Wami i do następnego razu. I życzę Wam miłego weekendu, bo pewnie tak właśnie wyjdzie ten film. To do zobaczenia, cześć!